Tu Gacek i witam w 18. odcinku Zagrajmy Griffonian Empire na modyfikację Equestria at War. I tak, i będziemy kontynuowali naszą wojnę, przerwaną końcem poprzedniego odcinka. I jeszcze chciałem powiedzieć, że nie ma dzisiaj komentarzy, bo ja to nagrywam rano. Gdzieś tak 9, 10 to nagrywam, a ten poprzedni odcinek wleciał o 20 tam pierwszej gdzieś, czy o 20, o, nie, on wleciał gdzieś przed 19, no 19 gdzieś, nie? Czy tam 8, nie. No, między 18 a 19 i po prostu no, nie było w tym czasie żadnych komentarzy, mógłbym niby poczekać do wieczora, ale jednak dzisiaj tak mam, że lepiej mi nagrywać rano, także no. No cóż, ale dziękuję za lajki, za to, bo to było, bo to jest i było, no. My tymczasem podbijamy, Flowena w końcu padnie. Byśmy jeszcze tą 216, albo, o dobra, kociołek to nawet zrobiliśmy.
Auf geht's!
Są jakieś forty? Halo. Czekaj, co to za ikonki? Kurde, czemu to musi tak lagować?
Weiter, weiter! Auf geht's! Zuhören!
Kurde.
Ihre Befehle?
O, a nie, tu nie ma fortów. Okej. Tu obok? Też nie ma fortów. No dobra.
Ihre Befehle?
Tu ma się atakować. O, construction lepszy, świetnie. Dobra, weź excavation, jak mamy bonus. Dobra, odzyskanie północy żeśmy zrobili. Więc mamy teraz jeszcze więcej wargoli. Co my teraz chcemy? Jedyny błąd... Nie, ja chcę to i to, widzicie? Non-core manpower plus 5% i rekonesans, więc idziemy w odzyskanie centralnej Gryfonii. Część centralnej Gryfonii odzyskamy, podbijając Aquileę. Co do Prywenu, ja liczę, że oni na razie nam dadzą spokój. Bo ja tak naprawdę no nie mam pomysłu, co z nimi robić. Takie, a, może ty, bo mam Air Superiority. Dobra, weź tam jakiegoś lotnika daj. No. Cały czas oni mają dużo większe straty niż my. O Jezu, my prawie manpowera już nie mamy. To niedobrze. O, 67k stracił mój ten. Aha, czyli to, co, straty tego korpusu liczą się jako jego straty, a nie moje. No w sumie logiczne, w sumie logiczne. Dobra, trudno, nie mamy manpowera, on pewnie jeszcze bardziej nie ma, jak on stracił dwa razy więcej niż my.
Dobra, dobra, że brakuje A, bo też manpower idzie na garnizony. No tak, to o tym trzeba pamiętać. No ale tu już zaraz wygramy, już ten... Naprawdę ta Aquilea jest bliska kapitulacji. No proszę, jedną dywizję straciliśmy z korpusu ekspedycyjnego, no cóż, trudno. Tak, poboru na razie nie zwiększamy, bo jeszcze trochę się pokoruje ziem, tak, w sensie, o, to się pokoruje. O, tam się, no, jeszcze ten Angriver się pokoruje. No bo tak, nie, to ten, tu już są kory. Tu już są kory. Tu nie ma jeszcze korów, ale tu już są kory, dobra. Prawie 30, no, 30, prawie 30 milionów jest na korach, mieszka ludzi i 30, znaczy gryfów i 32 ponad miliony na niekorach. Czyli w całej Skyfallu, w podbitych częściach tego i jeszcze w tym Angriverze, który zaraz się skoruje.
Bereit!
No, tak, to na pewno weźmiemy. Rebuild Griffs to nie możemy. Nie, no to już naprawdę jest śmiech na sali. No i skapitulowali. Żadny liberate, halo, ja chcę wszystko, tylko... O! Cyk. Dziękuję. O, pięknie. Tylko teraz tak, co robi Prywen? Czy ja to wiem? Kurde. Szybciej buduj tą siatkę szpiegowską, moment. Potrzebujemy upgrade'ów. Economy Civilian. Czekaj, żeby widzieć fokus, to gdzie to jest? Active National Focus. O, to jest tutaj, dobra, czyli trzeba ten w momencie. Jaka to jest kategoria? Civilian. Robisz. Robisz upgrade'a. Musimy upgrade'ować. Mamy już tyle cywilniaków. O, panie. Tyle cywilniaków, że na spokojnie.
Bereit zum Ausrücken.
Zachowamy w sumie te korpusy. Ten ekspedycyjny korpus. O, oni z jakimś Rumae warczą. Szybciej niż światło, super. Czemu nie możemy request? Doesn't have enough manpower to give us, okej. Ile wy macie manpower?
Nie, to jest deployed. A gdzie wy macie ten? Macie 40k manpowera. Mhm. A pobór macie... Wyskrobicie beczkę, naprawdę? O kurde. O nie, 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 Prywen na nas robi.
Bereit!
No to jest problem.
Bereit zum Ausrücken. Achtung!
Dobra,
Ausrücken!
tu.
Bereit zum Ausrücken! Ausrücken!
No kurde. O tu.
Bereit zum Ausrücken! Angetreten!
Nie będziemy naszego papeta wzywać do wojny. Dobra. I każdy ma wytyczoną linię frontu, której się ma trzymać. Potem na linię frontu zamienimy, nie? Nie, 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 musimy to, bo ja potrzebuję manpowera. To bardzo. Dobra, teraz nie ma przynajmniej wojny na dwa fronty, więc o tyle jest prościej. A, momencik, bo ten...
Bereit zum Ausrücken!
O. Że ten, no. Mam nadzieję, że się utrzymamy. Że nie będzie porażki. Ja myślę, że przejdziemy na wyższy pobór. Mamy jakiś w sumie Knightsów.
Nie, moment, gdzie są te 400? Tu macie latać. Dobra, na razie latajcie tu. O, to na pewno. To bo cały czas jest unknown focus i to mnie boli. Chociaż ja się zastanawiam, jakim oni fokusem mnie chcą zaatakować, bo tu jest, że z Equestrią. No nic, czekamy. Czekamy też, aż mi się skorują te. Aha, to się wszystko już skorowało. Mhm. O, urodziny! Groover czuł, że coś go omija i że żaden gryf nie pozdrowił go po tym, jak wyszedł. Nie, czy coś tam, że no... Na to wychodzi, nie pozdrowił go, jak wyszedł z komnat i strażnicy. I jakby brakowało strażników także. No i sprawdził po sąsiednie pokoje, czy ktoś tam siedzi, no ale nikogo nie było. No i że przez moment on myślał, że kiedy chciał, żeby każdy gryf zniknął, no to się stało prawdą, ale jednak natychmiast to odrzucił, jako że to jest głupie. No i mijając, no i tak idąc, nie? Doszedł do imperialnej sali tronowej. No i poszedł do hali bankietowej. Być może przynajmniej jest coś do jedzenia, jeśli nikogo nie ma w okolicy, nie? No i że kiedy popchnął te podwójne drzwi, nie spodziewał się, co się stanie potem. Jak się mówi? Wesołych urodzin, Groover! Młody cesarz, młodemu cesarzowi opadła szczęka. To była ciocia Gabriela, wielu z jego nauczycieli i także pałacowych służących. Wielu z nich trzymało zawinięte prezenty w swoich szponach z uśmiechami na twarzach. Nie pamiętał, kiedy ostatnim razem otrzymał tak wiele życzeń. Pobiegł przytulić swoją ciocię, która powiedziała, i jakby mówił tak, wiecie, z ekscytacją, ciociu Gabi, o co tu chodzi? Zapytał podekscytowany. To są twoje 10. urodziny, mój drogi bratanku, odpowiedziała, pokazując... Nie.
Mouthwatering, nie wiem, ale jakieś ciasto czekoladowe z wieloma truskawkami z truskawkowego księstwa i 10 świeczkami czekającymi na zgaszenie. Zebraliśmy się tutaj, żeby życzyć wszystkiego najlepszego i świętować w stylu, jaki pasuje na tę okazję, coś takiego. No, a teraz pomyśl życzeniem. I go tak, wiecie, popchnęła w stronę tego, tak, wiecie, coś skierowała, nie? Oczywiście, jak Groover mógł zapomnieć o swoich urodzinach. No, więc przeszedł naprzód i zdmuchnął świeczki. Jego życzenie może poczekać na jakieś okazje w czasie przyszłe. No i że potem jak spędził wiele godzin coś tam z innymi gryfami, którzy czekali w kolejce, żeby dać cesarzowi prezent i złożyć najlepsze życzenia. No i że ten rząd gryfów wyglądał taki nigdy nie kończący się. No i więcej i więcej ich przybywało z każdą godziną, ważnych figur w cesarstwie, tak samo jak jego przyjaciół. Wreszcie ostatni gryf, no każdy gryf tam, no ostatni wyszedł, nie? Się skończyła ta kolejka i Groover mógł usiąść i cieszyć się kawałkiem niesamowitego ciasta jedynie z najbliższymi członkami rodziny. Nie myślałem, że będzie tak wielu gości, ciociu. Czy naprawdę jestem taki ważny? Oczywiście, że jesteś moje dziecko. Przyszłość imperium, tak jak każdy i każdego z nas. Nie. Przyszłość imperium, a no powiedzmy i każdego z nas. Będzie zależała od ciebie, coś w tym stylu. No i że i to determinuje tych, którzy tutaj... No, że to, a, i to determinuje właśnie, że takie kolejki są, albo że ktoś się tam chce za... Nie. Jakieś spiski są? Czy ona mówi o spiskach? Okej. No i że się w swoim czasie się dowiesz. Jednak. No i Groover wiedział, że bycie cesarzem nie jest takie proste, ale wciąż było to, no wiecie, na zasadzie easy to learn, hard to master, nie? Na zasadzie coś takiego. No i wciąż czuł się pewnie, tak jak mógł się czuć, na tyle, na ile mógł, nie? No i że dostał wszystko, czego potrzebował. Jego ciocia upewniła się, że żaden gryf go nie upewnia się, że żaden gryf go nie skrzywdzi. Będę najlepszym cesarzem, jaki był, ciociu. I nie zawiodę cię, coś takiego. No i wesołych urodzin, Groover. No i super. Dobra, czyli już wiemy, lorowo ma 10 lat, czyli czekaj, jak się na tron wstępuje. Zakładając, że tu są zasady jak z Crusadera, czyli 16 lat to pełnoletność, to w 1019 będzie pełnoletni. Albo w 1022. A, to by się zgadzało, fakt, w 1022, no, to się zgadza. Dobra, weź więcej karabinów, bo się przydadzą.
Kurde. No rośnie ta siatka szpiegowska, ale ona wciąż jest za mało, a ja bym, kurde, chciał wiedzieć, jaki on fokus robi. Dobra, więc kolejne czołgi się zrobiły. Dobra, rób tego czołga, żeby jak najnowsze czołgi mieć. Możemy się stać mistrzem, co to nam daje? Nie, wiecie co, oszczędzamy, bo ja muszę mieć ten wyższy pobór, po prostu wyższy pobór muszę mieć. Ja mam za mało manpowera po prostu. A, i mogę na te surowce pewnie, nie? Dobra, na razie weź to wyłącz, bo ja tak jak mówię potrzebuję... O dobra, jest local auxiliary, jest świetnie, więcej manpowera. To możemy w sumie więcej ropy sobie wziąć. O, i anektujemy zachód, właśnie. Zrobimy pola roponośne Greywaldu i zrobimy annex the West, że te wszystkie rzeczy jak 40% będzie. Co prawda, no na razie to jest <clears throat> tylko 9% i ja w Skyfallu ile jest? 21. No ale brakuje nam tego 41 tysięcy manpowera, <clears throat> także chyba pobór i tak trzeba będzie podnieść. To za jakieś 20 dni podniesiemy pobór. Dobra, widzę, że... O, wypowiedzieli nam wojnę. Nie, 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 nie. Naszego papeta nie będziemy wzywać. A...
Angetreten.
Kurde, już widzę, jak gnoje się przebijają i trzeba dywizję manewrować.
Los, los, los! Bereit zum Ausrücken. Zuhören.
Kurde. Bo teraz ja się zastanawiam, czekaj, mamy przewagę, mamy przewagę, dobra. To może, to tutaj...
Bereit.
Tylko trzeba będzie... Halo, trzeba ci będzie kolor zmienić na czerwony, bo każdy musi mieć inny kolor. Usuniemy wam linię odwrotu.
Bereit zum Ausrücken.
Zeigt es ihnen!
Dobra, zrób tak.
Abstand halten!
I się wycofaj.
Befehle!
Dobra, jakoś się bronimy.
Suchen Deckung!
Wycofać się. Dobra, na razie się tu bronimy. Zjednoczone Komuny Wingbardzkie dołączyły. O nie, nie, mamy przebicie.
Ihre Befehle!
Nie, moment, halo, bo tu jest za... Tak jak mówię, na razie my się bronimy, bo my nie mamy manpowera. Jest zielono wszędzie, jest, dobrze. Jak będzie gdzieś czerwono, to będzie intervention. Na razie się bronimy. Straty. 3000, oni już 36. Zajebiście. Ile oni mają manpowera? Pewnie w chuj dużo. Nie, deployed, a ja chodzi mi o ten, co został. Nie taki duży, ale i oni są już na... Wszyscy dorośli. My dopiero przejdziemy na obowiązkową służbę, którą potem zmniejszymy, jak już się nam pokoruje, ale my na razie potrzebujemy z obecnych korów brać jak najwięcej. Dobra, na razie nie jest źle, bronimy się, bronimy się. O nie, nie, nie.
Angetreten!
Kurde, o tu w ogóle forty jest, hej.
Unter Beschuss!
No.
Suchen Deckung!
Czekaj. Ja chcę tu kliknąć. Tu są nawet dwójki forty. Śmieszne. Dobra, przerzuciłem jedną dywizję na wszelki wypadek. Dobra, bot atakuje jak głupi. Więc świetnie.
Weiter, weiter!
Dobra, zróbmy to po prostu linią frontu. A...
Greift weiter an!
O. Linię frontu zróbmy, żeby już ten...
Befehle?
Tu w sumie też wam zrobimy linię frontu, bo aż takich puszów nie macie.
Zuhören!
A te 13 dywizji ma linię frontu tutaj, do granicy.
Vorrücken!
I tak jak mówię, papeta nie wzywamy. O nie, nie, kurde. O,
Bereit zum Ausrücken!
tak.
Ausrücken!
No nie, no tak nie możemy się. O nie, tu jest ta dywizja.
Achtung! Ausrücken!
Ausrücken!
A nie, tu są trzy dywizje się bronią. Dobra, weź tu prześlij jedną.
Befehle! Ausrücken!
A ty tutaj, o. Nie. A dobra, chuj z tym.
Bereit!
Nie, weź tu, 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 tu musimy się bronić. Dobra, okej, bronią się. Na razie jest dobrze, na razie się utrzymujemy. A dobra, okej, okej. Właśnie, bo ja pomiędzy odcinkami tu flotę <laughs> dałem, żeby robiła patrolling. O Jezu, war propagandy, wyłącz to, nie potrzebuję, mam 100% war supportu, więcej się nie da mieć. Kurde, szybciej to PP się rób, ja potrzebuję manpowera. My już straciliśmy 8000 ludzi, oni 65 koła co prawda, ale no dużo stracili. Dobra, nie możemy już od nich tyle brać. Nie, czemu? Naval Route Efficiency. Czekaj, to z Equestrii weźmiemy. Dobra, mamy dużo tych cywilniaków. O, weźmiemy tak, żeby brać, a od was wtedy nie bierzemy. Świetnie, dziękuję. Kurde, nie, na południu się, nie, nie, przebiją się, fuck, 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 fuck.
Auf geht's! Rücken! Achtung!
A, bo oni tu nam konwoje topią. No tak, bo ja nie och... Dobra, 4 dywizje tych minotaurów przyszły nam na pomoc.
Bereit zum Ausrücken!
Dobra, tutaj już wkracza do tego, okej, Knightsi. Czemu tego nie mogę? Aha, bo to trzeba te magiczne te, dobra. Co to jest? Signal, Initiative, Knights, Max Speed, Recon, Max Speed. Knights Armor, Special Forces, potem Recon, Paratroop Attack, Tanks, Tanks, Supply. Nie, to idziemy górną ścieżką.
Ausrücken! Zuhören!
Uff, dobra, jak na razie się bronimy, ale to jest bardzo ciężkie, dlatego muszę często dużo pauzować. Dobra, tego też nie chcę. No kurde, no bo... Dobra. Uj. Bierzemy tyle gumy, ile się da z Equestrii, ile się da stąd i od Nowej Gryfonii. I trudno, mamy 13 gumy. Trudno. Samolotów się będzie mniej robiło.
No nie, znowu kurde w tym miejscu, no. Dobra, ale w tym miejscu zakończymy odcinek. Także no, zachęcam do aktywności pod filmem. My się słyszymy w kolejnym odcinku. Cześć!